Hello, z tej strony M P G cztery, a to jest ponownie Minecraft Hardcore. Także tak, e, witam was w tą niezbyt przyjazną pogodę. Akurat musiało teraz zacząć padać, no niestety. E, I cóż, w dzisiejszym odcinku chcę się zająć enchantem. E, a do tego będę musiał znaleźć trzcinę cukrową, dlatego za chwilę wyruszę po nią, o, w tamtą stronę. Tam już byłem w jednym z poprzednich odcinków i tam nie mogłem nic znaleźć, tam jest po prostu... Tam są po prostu klify i nie ma żadnego brzegu, na którym mogłaby rosnąć. No, jak widać tutaj również posadziłem kolejne drzewo. <laughs> Tym razem, e, dżunglowe i to duże, ponieważ potrzebowałem sporo tego drewna, e, do mojej bazy. Jak widać się troszkę też w niej pozmieniało i za chwilę wam pokażę wszystkie bazy, ale również mam tu gości. <laughs> Za chwilę się nimi zajmę. Mam nadzieję, że jak gdzieś odpłynę daleko, to znikną, bo nie chcę mieć na razie bad, bad omen, to się chyba nazywało. No bo też fajnie byłoby znaleźć wioskę, jakby się udało. A z tym efektem nie byłoby przyjemnie do niej wchodzić. Okej, tutaj jak widać zastąpiłem już ten cobblestone drewnem zwykłym, dokończyłem szybę. Okej, tutaj pomieszczenie z farmą troszkę się pozmieniało. Powstały te filary, które według mnie wyglądają naprawdę dobrze. Nie wiem, bardzo mi się to podoba. O wiele lepiej to wygląda niż, niż jak było poprzednio. Tutaj też zrobiłem, ale tutaj już o tak to wygląda, bo tu nie ma za bardzo przestrzeni, gdzie zrobić takie okienka, czy nie wiem jak to nazwać. <clears throat> Okej, witaj. <laughs> Okej, jak widać również zacząłem tutaj robić oświetlenie w pod... Tak, to również. E, tutaj niedaleko pewnie jest jakiś cave, który będę chciał odkryć. I chyba już wiem, gdzie jest do niego wejście, ale to na razie nie chcę się tam udawać. A może pójdę tam, zobaczę. Ok, to jak, jak widać zrobiłem sobie lampy w podłodze, ponieważ chcę zredukować, e, ilość pochodni, jaką używam tutaj w bazie. Tutaj się nic takiego pozmienia, tutaj tylko tak wykopałem na razie, zacząłem robić tutaj magazyn na rzeczy od Netheru. Tutaj też już przy-, a, mi się język plącze. E, tutaj też już, e, przygotowałem miejsce na Enchanting Table. E, a tutaj powstaje mój główny magazyn. Projekt będzie podobny do tego, co miałem w poprzedniej serii Minecrafta. Jakoś tak to spróbuję to zmieścić tutaj wszystko. E, jeszcze to rozplanowuję, jak tutaj podzielić ten magazyn na różne sekcje. E, także tak, na razie to jest po prostu praca w toku. To tyle, co się zmieniło na razie u mnie w bazie. Ja już sobie tutaj przygotowałem mniej więcej, o, ekwipunek, e, do tej wyprawy, którą, w którą chcę się teraz udać. Okej, to chyba wszystko, tylko się prześpię, <laughs> bo w nocy będzie niebezpiecznie, szczególnie na hardkorze.
No już wam pokazuję w sumie to wejście do tej jaskini, która się tu obok gdzieś pewnie znajduje. Mam nadzieję, że on mnie tu nie zauważy. O, tutaj. Tutaj coś takiego odkryłem. O! Tu jest taka jaskinia. Fajnie będzie któregoś razu tam pójść, ale na razie chyba tam się nie będę udawać. Na razie go tutaj ominę. Naokoło tutaj opłynę. No, jest cała gromadka. <laughs> Przyjemniaczki. Dobra, na razie z nimi nie chcę się zadawać. Mam nadzieję, że oni znikną, bo jak się oddalę na pewną odległość, to powinni. Dobra. O! What? <laughs> Okej. Okej. Fajnie. Tylko jeszcze tu nie widziałem, bo się nie zapuszczałem tutaj za bazę. Mamy podwodną świątynię blisko spawnu. Wow. O, już tu widzę guardiany. Można, będzie można zrobić jakąś farmę guardianów, bądź jakąś taką bazę, osuszyć na przykład tą e, świątynię, a, albo, albo po prostu zrobię, przez to, że jest blisko spawnu, to można po prostu zrobić e, farmę guardianów. A może kto wie, może po prostu zrobię farmę guardianów i bazę w tym samym czasie. Tylko będę musiał to wszystko obmyśleć, bo nie wiem na razie, jak to powinno się wszystko projektować. Okej. To zobaczę, ale fajnie, że jest tutaj blisko bardzo. Nawet nie wiem, czy jest w chunkach spawnu, ale chyba jest poza. Dobra, to później się nią zajmę. Ale dobra, fajnie. Bardzo blisko. O, czekajcie, tu jest jakaś ruina. O, jest topielec. Witaj. Muszę uważać na tlen. Puścił coś ciekawego? Nie. Dobra, i zobaczmy, co się kryje w tej ruinie. To gdzieś... O, tutaj pewnie jest skrzynka. Nie? Nie ma tu skrzynki? O, jest. Eee, tlen, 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 tlen. Dobra. Słaby lód dosyć. Ale dobra, jest zboże, można zrobić, zrobić sobie chlebek. Węgiel też się przyda. Fajnie. Trzcina! Okej. Jej. <laughs> Dobra, pójdę. Czy ja miałem większą reakcję na trzcinę niż na podwodną <laughs> świątynię? Okej, to jest... That's weird. Dobra, cel mniej więcej jest osiągnięty. Może spróbuję jeszcze tutaj troszkę zwiedzić tego terenu. Okej, ile mam tutaj tej trzciny? O, tam jest więcej. Dobra, to sobie tu po prostu pozbieram. dziesięć z tego jednego miejsca.
Może uda się jakąś wioskę znaleźć, byłoby naprawdę super. Bibliotekarza znaleźć i, jak, i spróbować u niego uzyskać książkę z mending. No bo z tego co chyba wiem, to w stole do zaklęć nie da się uzyskać mendingu. O, tutaj jeszcze jest. O, polana! To w sumie jest duże prawdopodobieństwo na jakąś wioskę. U, to jest ciekawa jaskinia. Dobra, na razie tutaj to zostawię. Może jak już będę sobie robił te potiony na oddychanie pod wodę, to właśnie będę zwiedzał takie jaskinie. Bo rzeczywiście trzeba to sprawdzić, czy tam coś jest ciekawego. O, pszczoły. Dobra. Na razie tu nie widzę niczego, co by wioskę przypominało. Ale nawet ładne tereny. Jeszcze więcej trzciny. Mam już pięćdziesiąt. Okej, tutaj jest kolejny ocean. O, okej, tam jest statek zatopiony, to dobrze byłoby się do niego udać. Może będzie jakaś mapa skarbów. A nie, to nie jest statek, to jest ruina portalu. Tam jest statek, okej. Okej, nic takiego. O, mending, ale wolałbym w formie książki. Okej. Okay. Gdzie jest łódka? Aha, tutaj, zatopiona. Dobra, to teraz trzeba się udać. O, tam jest jakaś ruina na powierzchni. To też trzeba się udać do tej, e, do zatopionego statku, do wraku. Bo fajnie byłoby znaleźć jakoś, jakiś sensowny skarb. Może jakieś ponownie diamenty będą. W ostatnim odcinku to naprawdę sporo ich zdobyłem na tej wyprawie do Netheru. Jakieś nowe jeszcze tereny tam się tworzą. Nawet całkiem ładne. Tylko cały czas wszędzie skaliste wybrzeże. Okej. Co tutaj? O, dużo żelaza. Lapis się przyda. Skrzynka też. Ja chciałbym mapę skarbów. Czemu nie mogę tego otworzyć? Czekajcie, bo jest, chyba jest pewien bug. Okej. <laughs> Otworzyło się. Okej, mamy tutaj mapę skarbów, która pewnie za chwilę się wczyta. Mam nadzieję, że się nie zacina na O B S-ie nic. Halo? To czy... What? E, czy to tak ma być? Czekajcie, przeładuję sobie. Save.
Okej. Okej, nie mam tego nawet w ekwipunku teraz. Okej, jeszcze raz to zabieram. I czy teraz będzie coś na tej mapie? Mogę? Tak, jest, dobra. Ej, muszę się zorientować, gdzie to jest, bo fajnie byłoby odnaleźć. A, nie zabrałem ze sobą łóżka. Shish. Okej, dobra. Zobaczę jeszcze tą ruinę. Bo jak jest tak na powierzchni, to aż się prosi, żeby ją e, ograbić. To jest i ten topielec, ale on nam tutaj nie przeszkodzi. Mam tutaj łopatę. Okej. Stone axe. A, nic takiego fajnego. Dobra, to teraz trzeba się zorientować, gdzie jest ten skarb. Bo tutaj jest zachód, więc to będzie gdzieś tam. Tylko teraz tak w nocy jest niebezpiecznie, <laughs> żeby nic mnie tutaj nie, do, nie dopadło. Bo jak coś mnie dopadnie, to będzie naprawdę ciężko. W sensie bardzo słabo. I tam już widzę lądy. Widzę las brzozowy. Mam nadzieję, że O B S nie zacina. Cały czas, cały czas się z tym stresuję trochę. Żeby znowu... Okej, już się teren pojawia na mapie. To chyba będzie gdzieś tutaj, no. No to nie, <laughs> ile tu jest creeperów? Okej, ten skarb jest gdzieś o tutaj. Może uda mi się szybko jakoś go tutaj wydobyć. Nie wiem, to on jest tutaj? Nie. Nikt się na razie jeszcze mną nie zainteresował, tylko ten zombie, dlatego się nim tutaj zajmę, zanim stanie się topielcem. Dobra. I ten skarb powinien być gdzieś tutaj. E, nikt tutaj w moją stronę nie wędruje, na razie nikt. Okej, tutaj gdzieś. Tak myślę. Co jest? Okej, zrobiło się troszkę groźnie, żeby mnie tylko nie zobaczyli. Okej, na szczęście wziąłem tą żelazną łopatę. Dobra, poszli sobie. <laughs> O, znalazłem. Jest. Tutaj nawet dobrze, że sobie troszkę piasku pozbieram, bo mi się przyda na szkło. Okej, wy w sumie tutaj wolno idziecie, więc sobie już wydobędę ten. Mam nadzieję, że było warto znaleźć ten skarb. Okej, było warto chyba. <laughs> Było warto. Dobra, już sobie podsumuję, co zdobyłem, tylko ucieknę stąd. Okej. Z tego co pamiętam, to tak, stamtąd płynąłem. Dobra, już chyba uciekłem na odpowiednią odległość. Tak, już mnie nie widzą. Okej, dwa diamenty. I jeszcze cztery z tego co pamiętam i będę miał pełną zbroję diamentową. Trochę żelaza, złota, e, miecz.
E, oczywiście najważniejsza rzecz tutaj, no to serce oceanu. Okej, lód nawet jest dobry, nie będę narzekać, jest... Są diamenty, więc jest okej. Tam widzę ruinę portalu. O, tutaj mam rybę. Dobra. Blok złota, przyda się. Trochę sobie odetchnę. On nie widzi? Tak, widzi. Mam nadzieję, że żaden tutaj nie ma trójzęba, żeby we mnie w nim rzucać. A gdzie jest skrzynka? Tu jest skrzynka. O, okej, przyda się ten melon do... Okej. Okay. E, powietrze. Okej, już noc mija. E, co mogę sobie tu wyrzucić? Looting trzy to nawet sobie zatrzymam. Będę trzymał sobie przez chwilę ten miecz. Tą mapę mogę wyrzucić, bo już się przecież nie przyda. Ale nie wiem, czy w sumie war-, warto na tę, na tę siekierę. Dobra. Dobra. Słońce już wstaje. Okej, no to pora już wracać po tej podróży do domu. Do bazy, bo już mam wszystko, co chciałem, nawet aż nadto. W sumie jeszcze pozbieram tutaj po drodze parę tych trzcin i się zabieram za tworzenie stołu do zaklęć. O nie, miejsce mi się skończyło. A. Trzcina ważniejsza niż złoty hełm. Hejże, hejże, no mówię wam, jaki rejsa z sobą mam. Stary, zardzewiały, śmierdzący wrak na kilkadziesiąt minut zastąpił mi świat. <laughs> Okej. Sporo tej trzciny udało mi się zebrać, więc mission jak najbardziej complete. Okej. Ostatnia trzcina, jaką zbiorę. To jakaś ciekawa jaskinia. Już widać mój klif. <laughs> Już jestem niedaleko domu. O, czekajcie. Tam widzę jeszcze tę ruinę portalu, to sobie zobaczę, co tam jest. Mam nadzieję, że coś ciekawego. Fajnie byłoby, gdyby tutaj był jakiś tak zwany koks. O, tam są te e, dynie, to sobie tutaj zbiorę. O, i krowy. Dasz... Okej, dał skórę. Okej, tylko co teraz mogę wyrzucić? To mogę sobie przerobić na złoto. Nic mi tu nie chce zajść. Jakiś creeper? Nie. Czy mięso jeszcze by się przydało? A, to zboże mam farmę.
To sobie pożyczę parę skór, jeżeli można. Na razie mam tylko jedną, słabo idzie. No dwie. Okej, jeszcze coś muszę wyrzucić, by zebrać. E, można wyrzucić tę rybę. Mam dynię, czyli kolejna rzecz, którą będę mógł sobie potem zasadzić. Dobra, mam. Okej, dobra, i teraz trzeba zobaczyć, co tutaj się kryje w tym, e, w tej ruinie. A mogło być lepiej. Na razie to tu zostawię. No może obsydian wezmę. Nie, bo i tak mi się nie zmieści do ekwipunku. Dobra, także to wszystko. Teraz już naprawdę idę do domu. Bo enchanting table się sam nie zrobi. Jo, nie mogę się doczekać, jak tam pójdę. Chcę bardzo te gąbki. Przydadzą się z tej świątyni. Jeszcze pomyślę, co tu y, zrobię. Ale cóż, ta seria na razie zapowiada bardzo dobrze. W sensie wielkie szczęście mam, naprawdę. Naprawdę niezły seed mi się trafi. I uwaga, czy zniknęli tutaj ci, jak przewidywałem? Zniknęli! No i super, już nie mam problemu z nimi. Już ja tam się rozglądałem, czy po prostu gdzieś nie poszli, ale chyba jest okej. Czy tu delfin za mną płynie? Tak, płynie. Miło, hej. Co chcesz? Zostaw moją łódkę. <laughs> Łódkę chciał mi za- ukraść. Dobra. Także trzeba już przystąpić do czynów. W sumie, jakby tak popatrzeć, to, to podczas tej wyprawy udało mi się zebrać wszystko, co jest potrzebne, żeby zrobić enchanting table. Trzcinę cukrową, ale i też same kartki, które były tam gdzieś w ruinie. Czekajcie, tu sobie odłożę niepotrzebne rzeczy, żeby mi nie zagracały ekwipunku. Okej. Okay. To sobie wezmę. Trzy są na razie mi potrzebne. Dobra, to jest tutaj książka. Dobra, to mamy Enchanting Table. Ok, zrobiony. Już sobie go postawię tutaj w tym pomieszczeniu. Ok, jestem ciekaw, ile biblioteczek uda mi się zrobić. E, mam... Aha. Ok, biblioteczek sobie jeszcze nie porobię, <laughs> bo nie mam e, wystarczającą ilość skóry, tak jak już mówiłem. Cholipka, nie, czekajcie, czekajcie. Mam tutaj skórę, dobra. Uff. Okej. Tutaj biorę to. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Okej. E, drewno. Raz, dwa.
Tak zrobię. Tutaj tak. O i proszę, mam pierwszą biblioteczkę do mojego stołu do zaklęć. Okej. Okej. To na razie so, do wysokiego poziomu sobie nie, nie zenchantuję. Dobra, trudno. Ale misja wykonana, mam enchanting table i mam również masę innych rzeczy, które udało mi się zdobyć. Także super. E, na razie nie będę sobie tam enchantował rzeczy, ponieważ troszkę za mały level mi tu wyskakuje. Jak widać, czekajcie, jest tu może jakaś fortuna? No nie, nie. Dobra, także enchanting już mamy. Będę musiał sobie zebrać po prostu troszkę więcej tych biblioteczek. E, ale to albo znajdę jakąś wioskę i tam zagrabię im troszkę tych książek, <laughs> albo po prostu zrobię tutaj gdzieś obok sobie hodowlę e, krów, co w sumie chyba będzie dosyć rozsądnym rozwiązaniem, ponieważ nie dość, że będę miał skórę, to jeszcze jedzenie. Więc chyba tak sobie zrobię właśnie. Dobra, i cóż, to chyba tyle w tym odcinku, no bo tutaj już więcej nic nie zrobię, bo, to jest, bo tutaj jest naprawdę dosyć, no jest to i siódmy level czy coś, nie wiem jak to tutaj działa za bardzo w sumie. O co chodzi, że tu jest siódemka? Dobra, nie wiem, ogarnę to i w następnych odcinkach się zajmę już porządnie enchantingiem. I mam nadzieję, że zdobędę więcej tych biblioteczek do tego czasu, także cóż, na razie dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że jakkolwiek się to spodobało. Ten odcinek to troszkę był chaos, <laughs> nie ukrywam, ale mimo tego mam nadzieję, że jest, że wam się podobał i że jest udany, także cóż, to tyle. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za oglądanie i słyszycie mnie w następnych filmach. Na razie.